Witamy wszystkich. Dzisiaj czytamy Gwiezdnych Przyjaciół Magiczne Lusterko. Będziesz słuchał, tak?
Tak.
Następnego dnia bardzo trudno było Mai wytrzymać do południa. Nie mogła się doczekać wyprawy na polankę, ale Karola od rana miała dodatkowe zajęcia, a Zuza wyjechała z rodziną. Dzień wlókł się okropnie, ale wreszcie ruszyła piętnasta i Karola z Zuzą zjawiły się na rowerach przed domem Mai. Natychmiast wyruszyły na polankę. Gdy skręcały w drogę prowadzącą do domu babci Ani, minęły Wiolę, bawiącą się w ogrodzie ze swoimi dwoma królikami. Spojrzała na nie, ale one się nie zatrzymały. Maja przez chwilę poczuła wyrzuty sumienia, gdy przemknęły obok. Nie mogła jednak się zatrzymać i przywitać. Nie mogła wyćwiczyć razem z Wiolą. Do, po dotarciu do końca drogi zostawiły rowery w ogrodzie babci Ani i zaczęły przedzierać się przez zarośniętą ścieżkę. Gdy tylko dotarły na polankę, Paprotek, Wierzbiuś i Jagódka zjawiły się jak spod ziemi. Jagódka wyskoczyła i wskoczyła na ramię Karoli, a po chwili usadowiła się na jej głowie, rozśmieszając dziewczynkę. Wierzbiuś tańczył wokół Zuzy, trącając ją delikatnie głową, podczas gdy Paprotek hasał dookoła, szczekając i przyczekując do zabawy. Zdawali się, że widzą coś niestykanego. To były dziewczynki.
Tato, tato, idę ci.
Pouczymy się magii? Zaproponowała Maja, rzucając okiem na Zuzę i Karolę. Przyjaciółki przytaknęły gorliwie i usiadły na trawie ze swoimi zwierzakami.
Jaki to
Maja powoli oddychała, otwierając swój umysł i pozwalając, aby jej myśli odpłynęły.
to znaczy, że coś powiem tato i tak leciu.
Poczuła znajome kłucie i wpłynęła w nią magia. Gdy otworzyła oczy, znów wiedziała wszystko. Niezwykle, niezwykle wyostrzone, wyostrzone. Zuza i Karola już wstały. Karola bez trudu wykonała dwa przewroty ze stania na rękach. Ale super! Zuza westchnęła. To najwspanialsze uczucie. Chciałabym gdzieś pójść i pomagać ludziom. Też bym chciała. Maja urwała nagle. Miała wrażenie, że jej oczy same kierują się w gąszcz krzaków na brzegu polanki. Zmarszczyła czoło. Dlaczego poczuła potrzebę spoglądania w tamtą stronę? Co tam, Maju? Spytała Zuza. Ciii. Maja podniosła dłoń. Czuła, że coś jest nie tak.
Coś potrzebowało pomocy. Popatrzyła na krzaki i skoncentrowała się. Normalnie zobaczyłaby tylko gęstwinę chaszczy, ale jej wzrok przenikł poprzez zarośla. Było tam zwierzątko. Młoda wiewiórka zaplątana w kolce. Szarpała się, ale nie mogła się uwolnić. Tam! Maja wskazała palcem miejsce. Wiewiórka potrzebuje pomocy. Poszły za nią w gąszcz. Gdy podeszli bliżej, zobaczyły, że krzaki się ruszają. Nie przejmując się kolcami, Maja rozsunęła gałęź, gałęzie. Patrzcie! Mała, szara wiewiórka zamarła na chwilę i zaczęła się szarpać jeszcze gwałtowniej, coraz bardziej zaplątując się w gałęzie. Możecie jej pomóc, powiedział Paprotek. Działajcie razem. Zuza, użyj swojej magii, żeby zwierzątko najpierw uspokoiło się, poradził Wierzbuś. Zuza schyliła się i sięgnęła ku krzakom. Gdy zaczęła mruczeć do wiewiórki, zwierzątko przestało się szamotać.
Tato, tato, tatuś, tato mówi nuple, tato mówi
Pomyłek? Świnka Pepa. Roboty drogowe. Pewnego dnia rodzina świnek postanowiła pojechać samochodem na plac zabaw. Ale co to? Tata świnka musiał zatrzymać samochód. Na drodze jest korek, powiedział. Chyba musimy wrócić do domu, zmartwiła się mama, a George się rozpłakał. Ła! Ła! Tak płakał George. To może jednak poczekamy, by zobaczyć, co robi ekipa pana Byka, westchnął tata. Malec przestał płakać dopiero wtedy, gdy dostrzegł pana Byka i jego ekipę. Co się dzieje? Dopytywała się mama. Mamy awarię wodociągu, wyjaśnił pan Byk. Hmm, jak długo to potrwa? Pytała mama świnka. Dopóki nie uda nam się usunąć awarii, powiedział budowniczy.
a pani,
Tak, awaria, pękła rura. Nagle na ulicę chlusnął strumień wody. Z nieba leje się woda, krzyknęła Peppa. Jesteśmy tu po to, by to naprawić, zapewnił pan Byk i ruszył do pracy. Jeja, westchnęły zachwycone małe świnki. Po chwili nadjechał pan nosorożec swoją koparką. Koparka! Ucieszył się George, który uwielbia wielkie maszyny.
koparka,
Pan Byk, który był brygadzistą, wskazał panu nosorożcowi, gdzie ma wykopać dziurę. Trochę w lewo, nieco w prawo, krzyczał do kolegi. Pan nosorożec wykopał wielką dziurę.
a tato,
Tak, taką wielką.
tato, tato potwór,
Nie, nie pot, tylko wielką dziurę.
a potwór, wielka a potwór, a później box.
Otworzył tak.
Słuchaj, Michasiek. Mama świnka próbowała się czegoś dowiedzieć. A jak to naprawicie?
Hejka, heja.
Zapytała. Musimy rozkopać drogę, zakręcić zawór i wymienić rurę, wyjaśnił pan Michaś, chodź zobaczysz, co pan byk robi.
Hejka.
Chodź, Kacusiu, patrz, jaką rurę. Ach, brzmi to prosto.
Wow.
Po chwili do koparki dołączył dźwig. George był zachwycony. Pan pies przywiózł właśnie nową rurę. Usuniemy tę uszkodzoną i zamontujemy nową, wyjaśnił dalej pan byk. Naprawa wodociągu poszła jak z płatka. Dziękujemy za szybkie usunięcie awarii, powiedziała mama świnka. Po czym rodzina świnek ruszyła w drogę.
Mm.
Tak, zobacz, jadą na plac zabaw. Na placu zabaw Peppa i George świetnie się bawili w wymianę rur. Dzieci musiały już wracać do domu. Powiedziała mama świnka. Łe, łe! Mały George był bardzo rozżalony, że mu przerwano dobrą zabawę. Nie martw się, George. Może znowu spotkamy pana byka i jego ekipę? Pocieszył go tata świnka i malec bez marudzenia wsiadł do auta. W drodze do domu, w tym samym miejscu, rodzina świnek znowu natknęła się na pana byka. Czy znowu pękła rura? Zapytała go Peppa. Nie, tym razem awaria przewodów elektrycznych, wyjaśnił brygadzista. A jak będziecie to naprawiać? Wykopiemy dziurę, odetniemy dopływ prądu i wymienimy kabel. Opisał swoją pracę pan byk. Hurra! Małe świnki były zachwycone.
Heja. Heja.
Chodź, Michasie, siadaj tutaj. Peppa i George uwielbiają obserwować, jak pracuje pan byk i jego ekipa. Zresztą wszyscy lubią patrzeć na roboty drogowe. Ustawiają się jeden za drugim, aż trąbią z zachwytu pip, pip. Koniec. Pomachaj, Michasiu.